Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Mateo, a to jest Battlefield 3, 4, Boże, co ja gadam. 3, 3 już dawno za nami, to jest czwórka. Jest to beta Battlefielda 4. Gra moim zdaniem zapowiada się całkiem ciekawie. Można powiedzieć, że jest bardzo dużo rzeczy podobnych, które były w Battlefieldzie trzecim, ale nie jest to całkiem do końca tak, jak inni mówią, że wszystko jest to samo. Są właśnie takie support i medyk mają właśnie takie małe takie te. Gdzie ja to miałem? Aha, tutaj. Dobra. No właśnie, coś mi się z padem cały czas dzieje i jak idę, to wyrzuca mi ten, dobra. Więc tak. Co ja to mówiłem? Pojedziemy sobie autkiem. O, na przykład inne jest sterowanie. Nie wiem, czy się da strzelać? Nie da się strzelać chyba. W Battlefieldzie trzecim nożowało się L, R2, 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 R2 albo L2, jakoś tak. A tutaj nożuje się kółkiem. Boże, co ja gadam? Jakim kółkiem? R3 się nożuje. Tak, tak. O ile się nie mylę. Tak, tym się nożuje R3. A w Battlefieldzie trzecim nożowało się tym, a tutaj teraz wyskakuje takie coś. Oła. No dobra, mniejsza z tym. Zabije mnie.
Gdzie by się tu zrespić? Tam bym się zrespił. Tam, gdzie jest ten czołg i helikopter. Dobra, zrespimy się tutaj. No. Co jest, co jest, co jest? Dobra. Mamy przejęte. Co tutaj mamy? Uhuhu. Jakby ktoś tam siedział, to zdejmuję go zaraz. Ale ma przybliżenie. Nie. O ile się nie mylę, to jest ten budynek, który powinien się zawalić. Dobra. Jakbyśmy tam kogoś znaleźli na dole. Ale to nie tędy droga. Wow, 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 wow. Wow, muszę zrobić tak. O fucking shit. Jakbym od razu miał karabinek, to bym ich zabił. O dobra, ty jesteś blisko. Spróbuję dojść do tego czołgu i do śmigłowca. Dobra. To powinno być tam gdzieś. Da się tutaj mapkę sprawdzić? Taką większą trochę. Tutaj gdzieś koło tego CN. To powinno się znajdywać.
We've just neutralized objective Alpha.
I to powinno być gdzieś tutaj. O, on zapewne też szuka czołgu. Na mapce jest pokazane, że to tutaj.
Listen up. We have just taken control of objective Alpha. We've lost objective Bravo.
Co ja robię? Ale próbuję oddalić mapkę. Wiem, że była taka opcja oddalenia mapki.
Nie mogę się przyzwyczaić do tego sterowania tutaj w Battlefieldzie, bo może i nie jest aż tak do końca zmienione całkowicie, ale jednak ci, którzy byli przyzwyczajeni do sterowania, do układu sterowania w Battlefieldzie trzecim, będą mieli małe problemy ze sterowaniem, ale to tylko na początku. Ja gram może z 15 minut gram i już jestem dosyć przyzwyczajony. O, ty masz czołg, ty masz czołg. Skąd masz ten czołg? Skąd wziąłeś go? Dosyć, dosyć bardzo podoba mi się ta broń. Dosłownie jest. O! Ktoś tutaj mnie atakuje. Dobra. Mniejsza z tym. A zamkniemy.
Objective Bravo has been neutralized.
Nie wiem za cholerę. Tam jest samochodzik, ale to tylko samochód. Ja bym chciał czymś pojeździć cięższym.
We now have control of Objective Bravo.
O! Właśnie tam biegłem do niego. O, ktoś mnie strzela. Tam jesteś. Hu, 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 trafił mnie. A nie, to nie on, to ten z samochodu. No i patrzcie. Widzicie tam koło tego CN? Jakbym miał jakiegoś samochodu. Tutaj się zrespimy przy nim.
拿好你的，你的拿好。 I have eyes on a hostile tank just west of your location.
Oj, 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 kurde.
O, tam nasz jest bardzo blisko. Ale zniszczyli go, tak jak myślałem. I co? Nie ma nikogo, żeby się zrespić. Jest tutaj jeden. Kto tam tak napierdziela? Oj, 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 nie jest dobrze.
Objective Alpha has been neutralized. We've taken objective Alpha.
Co tutaj mamy za splówcie? O. Jakbym się na inny dach przemieścił, to by było dobrze.
Listen up. We've just lost objective Charlie.
To co mówicie, że lecimy na inny dach? Może na tamten dolecimy. Obyśmy dolecieli na tamten daszek. I jest, dobrze. Genialnie. I teraz tam pod nami coś się dzieje niedobrego. Gdzie jest ten czołg? Tuż chyba pode mną. Dobra, tutaj sobie zostawimy tą spluwkę, bo on nam wypada, jak przemienimy broń. No i co? I dupa już. Blada. Właśnie w tym jest kapa, że tutaj rzucę sobie amunicję.
你的拿去。
Ładnie, pięknie, ale właśnie do tej spluwki nie zbiera amunicji.
你拿好。
No dobra. Pójdźmy. O kurde. O fucking shit. Mówię, to tak drży. Ulala. Ładnie poszło. Dobra, pójdźmy sobie na C. Mi tutaj coś pokazuje niedobrego.
We've just neutralized objective Alpha.
Ale go zaskoczę. O fuck! Nie, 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 to nie może być tak. Kurde. Dobra. Zrespimy się tutaj. Ach, chciałem sobie zmienić. No dawaj, dawaj, dawaj tam. Ten czołg. Kurde, myślałem, że skręci tutaj w prawo. Ale dobra, jedzie tutaj tędy. O, nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Teraz pojedzie. Co jest? No kurde. Ja w tą, a on w tą. Oj, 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 jak już mnie czołg strzela, to nie jest dobrze. Dobra, mniejsza z tym. O, nie da się do tego w ogóle zabrać amunicji. No dobra. Nie ma otwierania.
There appears to be enemy heavy armor south of your location.
Tutaj jest jeden. Ale nie jestem pewny. Dobra, ale czemu mi cały czas pokazuje? Cały czas mi pokazuje, żebym ten... Żebym tutaj szedł. No dobra, no i co w związku z tym? No, już teraz. Tutaj jest gdzieś, tutaj, tutaj, tutaj.
Be advised, Objective Alpha has been neutralized.
Tutaj też gdzieś biegnie jeden do mnie. Tylko gdzie? No, już lubię to miejsce.
Alpha is now under our control.
Ajajaj.
North of your location, there's enemy heavy armor.
Ja lubię takie miejsca, gdzie mogę iść, przykampić się troszeczkę, zajść kogoś od tyłu. Może uda mi się go znożować.
Objective Charlie has been lost.
O fucking shit, nie udało mi się. Nie, jeszcze mnie zabije. Dzięki, stary. Przydałaby się jakaś łódeczka. Niestety chyba w becie nie można ten. W becie nie można. Kurde, kto mnie tak strzela? Co ja miałem mówić? Aha, tam jest pistolecik. Jak widzimy na mapie taki pistolecik, albo w ogóle na ziemi, to nie leży sobie pistolet, tylko po prostu jakaś, nie wiem, jakaś chyba lepsza broń, czy coś takiego, coś w tym stylu. No dobra, jestem na tym pistoleciku i to jest zapewne na górze gdzieś. Dobra, pójdźmy sobie tam. Ło, myślałem, że to wróg. Kurde. Dobra, zrespimy się tutaj.
O ile się nie mylę, to tutaj ktoś płynął. Ajajaj, ale mu się odkryłem. Dobra no, skoro nam zajęli C, to idźmy na C. Ale nadal nie wiem, co to znaczy. Ta kreska prowadzi mnie do tego punktu. Co ktoś za mną biega? Kurde. O, jakby mi się udało wejść, wbić do czołgu. No, czołg. Czołg, tak. Bardzo bym prosił czołg. Dostał. No to można powiedzieć, że widzimy się w następnej rozgrywce. Na razie.